Cześć, nazywam się Jarek Jarzębowski i witam Cię w HR Espresso, czyli podcaście, w którym solo lub z gośćmi mówię o HR-ze w sposób prosty i konkretny. Jest to audycja dla HR-owców, menedżerów i wszystkich, którzy zarządzają zespołami, a chcą robić to lepiej. Cześć, witam Cię w piątym odcinku podcastu HR Espresso. Dzisiaj na tapet po raz kolejny idzie praca zdalna. Wielu z nas pracuje zdalnie lub hybrydowo już od pół roku, czasami nawet więcej. Czy to znaczy, że wszyscy umiemy to robić doskonale? No niekoniecznie. W wielu zespołach pojawiają się dysfunkcje, o których mówiłem w pierwszym odcinku podcastu. I pod tym odcinkiem i później w moich wiadomościach pojawiło się sporo rozmów. I chyba najważniejsze i najczęściej wspominane to było zachwiane zaufanie i rozluźnione relacje w zdalnie pracujących zespołach. I szczerze mówiąc, wcale mnie to nie dziwi. To są wbrew pozorom dość złożone i nieintuicyjne tematy. Dlatego właśnie chciałbym się dzisiaj nimi zająć. Widziałem już kilkukrotnie zespoły mikrozarządzane przez lidera, gdzie pracownicy odczuwali zupełny brak zaufania z jego strony i spalali się, a jednocześnie istnieją też takie, w których część członków zespołu przy zupełnym braku presji lidera odpuszcza, bo przecież w pracy zdalnej nikt tego nie zobaczy. I ten brak presji może wynikać z zaufania, czyli dobrej intencji po stronie lidera, no ale jest odczuwany jako brak zainteresowania przez członków zespołu. Rzeczą wspólną w obu tych przypadkach i niestety nierzadką w przypadku pracy zdalnej jest jakiś problem z zaufaniem. Jest go za dużo, za mało, jest złe, niepoprawnie skierowane, jednym słowem różnie. I chciałbym, żebyśmy dzisiaj przeszli przez element tego, czym jest zaufanie, jak je budować, w kierunku do kogo je budować i jak pracować z tym zaufaniem, aby faktycznie móc osiągać realne, dobre, biznesowe efekty. Zacznijmy jednak od zdefiniowania, czym zaufanie w ogóle jest. Jedną z definicji, którą myślę, że warto wspomnieć, jest to, że zaufanie jest zakładem na temat niepewnej przyszłości. O co w tym chodzi? No chodzi o to, że w sytuacji, kiedy mamy pewność odnośnie wyniku działania na przykład danej osoby, to nie możemy mówić o zaufaniu do niej, ponieważ zaufanie wymaga odsłonięcia się i pewnej wrażliwości. Czyli jeżeli ty mówisz, że ufasz swoim ludziom, ale tylko wtedy, kiedy robią coś idealnie dobrze, no to to nie jest zaufanie. Zaufanie jest wtedy, kiedy odsłaniasz się i akceptujesz pewną dozę ryzyka i możliwość, że coś się wysypie, wywali i coś pójdzie nie do końca tak, jakbyś chciał.
Zaufanie ma ogromny wpływ na relacje i efekty biznesowe, dlatego właśnie warto się nim zająć. Im wyższy jego poziom, tym szybsze działanie, szybsze podejmowanie decyzji, brak zbędnego analizowania i ogólnie pracuje się często lepiej, przyjemniej, z większym zaangażowaniem. Kiedy zaś zaufanie jest niskie, czas staje się jednym z największych kosztów. Decyzje nie są podejmowane, są podejmowane po zbyt wielu analizach, osoby się mniej angażują, a angażuje się czas innych, aby kontrolować procesy i inne osoby. I to również podnosi koszty. Jakie w takim razie jest rozwiązanie? No praca. Praca nad relacjami i praca nad zaufaniem w ramach zespołów. I tutaj w ramach zespołów zdalnych jest to dosyć specyficzna praca. I o tym przede wszystkim chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć, ale nie tylko, bo zaufanie jest dosyć złożone i chciałbym, żebyśmy opowiedzieli to całościowo. Mądre zaufanie, do którego chciałbym Was dzisiaj namówić, to zaufanie, które opiera się na wysokiej skłonności do zaufania, ale jednocześnie mocnej analizie. Opiera się na dogłębnie przemyślanej analizie sytuacji bazowej, ocenie wiarygodności oraz kompetencji osoby, którą mamy obdarzyć zaufaniem. Zakłada również wysoką skłonność zaufania, aby nie zamknąć się w pułapce podejrzliwości. Jest więc swoistym balansem pomiędzy ślepym zaufaniem a brakiem zaufania, często prowadzącym do mikrozarządzania przez lidera. Tak więc mądre zaufanie to jest zaufanie oparte z jednej strony na analizie sytuacji, na analizie ludzi, z którymi pracujemy, a z drugiej strony na skłonności do tego, żeby co do zasady ludziom, a przede wszystkim swoim pracownikom ufać. Dobry lider zakłada, że dojrzały i odpowiedzialny pracownik, no co do zasady taki byśmy chcieli mieć. No i tutaj pojawia się pytanie, mała dygresja, no ale tutaj pojawia się pytanie, jakich sobie zrekrutowałeś i jakich rozwinąłeś. No ale tak jak mówię, to jest tylko dygresja, bo tym tematem możemy się zająć w kolejnych odcinkach. Natomiast dobry lider zakłada, że ten dojrzały i odpowiedzialny pracownik ma wszelkie podstawy, aby pracę wykonać bez nadzoru lidera. No i co do zasady, to jest okej, tylko mamy jednak trzy problemy. Pierwszy z nich jest taki, że niedojrzały pracownik potrzebuje ze strony lidera kierowania i instrukcji, ponieważ nie wie, jak pewne zadanie wykonać dobrze. Czyli tutaj wracając do tego, o tej rzeczy, o której wam powiedziałem na samym początku, o liderze, który z dobrą intencją ufa swoim ludziom, nie obdarza ich zbytnią presją, no to jeżeli mamy niedojrzałych pracowników, to oni bez wsparcia ze strony lidera nie odczuwają pewnego kierowania, instrukcji i nie wiedzą, jak się zachować, nie wiedzą, jak pracować. Czyli tutaj mamy rozdźwięk, tutaj zaufanie nam szwankuje.
Drugi problem. Nieodpowiedzialny pracownik potrzebuje kontroli, <laughs> ponieważ nie potrafi sam zarządzać własną pracą. I tutaj do tego jeszcze nawiążemy, czyli do kwestii zarządzania samym sobą i pracą i zaufania do siebie samego. Natomiast warto pamiętać, tutaj kwestia, pewna wskazówka dla liderów, że niestety, ale nie wszyscy pracownicy będą pracowali w pełni odpowiedzialnie. I to jest normalne. I to wynika również z tego, że część z tych pracowników jest po prostu jeszcze nie w pełni dojrzałymi pracownikami. Czasami ta niedojrzałość wynika nie z wieku, nie ze złych chęci, ze złych intencji, ale po prostu z tego, że są jeszcze nie dość dojrzali na danym stanowisku. Okay? Czyli warto również czasami poddać ich odpowiedniej kontroli. Natomiast dojrzały i odpowiedzialny pracownik czasami również potrzebuje wsparcia i konsultacji, zwłaszcza jeśli nie jest jeszcze ekspertem. A nawet jeśli jest ekspertem, no to mimo wszystko warto go wspierać i warto się z nim konsultować raz na jakiś czas, aby miał taki kontakt z bazą. I to niestety jest częsty problem w przypadku pracy zdalnej, ponieważ wydaje nam się jako liderom, że mamy osoby, które świetnie sobie radzą. Oni przecież już doskonale wiedzą, jak wykonywać swoje zadania, wiedzą, co do nich należy, wiedzą, jak to zrobić, wiedzą, kiedy to zrobić i zrobią to najlepiej. I to jest prawda, tylko że jeżeli nie utrzymujemy z nimi relacji, no to niestety coś się zaczyna wysypywać, oni przestają być aż tak efektywni, przestaje im się aż tak dobrze pracować też. A skoro im się źle pracuje, mają mniejsze zaangażowanie, to i efekty są gorsze. Rolą lidera jest więc nawigowanie. Nawigowanie, ale dla wszystkich członków zespołu, a nie tylko dla jednego. I w tym, i tutaj warto o tym nie zapominać, nawigowanie również dla siebie. Czyli w kontekście zaufania jest to ufanie, kiedy jest na to miejsce, że pracownicy mogą, potrafią i chcą wykonać dane zadanie, ale też kontrola, czy wszystko idzie zgodnie z planem. Także wsparcie, kiedy nie idzie i kiedy jest potrzeba wsparcia. No ale przejdźmy zatem może już do konkretów. Co zrobić, żeby budować mądre zaufanie w zespole, które nam faktycznie pomoże? Na samym wstępie warto wspomnieć o tym, że na początku należy ustalić jasne i transparentne zasady pracy. Najlepiej w formie dyskusji, a nie narzucone z góry przez lidera. Warto powiedzieć dokładnie, czego się od siebie nawzajem oczekuje. Czego my dostarczymy jako lider, czego oczekujemy od naszych pracowników. To mogą być takie błahe kwestie, jak to, jak będziemy zgłaszać nieobecności, jak będziemy podchodzić do kwestii przerw, pracy w ogóle, czasu pracy. Są takie bardzo, wydawałoby się, trywialne kwestie i oczywiste, ale no nie jest tak zawsze dla każdego. Jasne, z góry ustalone zasady powodują, że wiemy, w jakim obszarze w ogóle możemy się obracać i nie musimy ryzykować chodzenia po krawędzi. Nie musimy ryzykować, że w pewnym momencie, w związku z tym, że nie wiemy, jak się zachować, to musimy ukrywać nasze zachowania.
Jeżeli nie wiemy, co jest poza granicą tego akceptowalnego zachowania, to nie wiemy, jak się zachować, ukrywamy naszą intencję, ukrywamy nasze zachowanie i później może się coś niestety, ale wysypać. Jako lider fajnie, jeżeli pokażesz też, że te zasady tyczą się również ciebie. Warto, abyś też pokazał na przykład, kiedy jesteś dostępny, kiedy nie będziesz dostępny. I to znowu tyczy się bardzo mocno pracy zdalnej. Jeżeli cały zespół jest rozproszony, to jako lider pewnie też masz swoje inne obowiązki niż reszta zespołu. Jeżeli te inne obowiązki powodują, że nie jesteś w pełni dostępny dla wszystkich członków swojego zespołu, to powiedz im o tym. Powiedz, kiedy masz wolne, a kiedy nie masz wolne, kiedy mogą do ciebie zadzwonić, a kiedy nie mogą do ciebie zadzwonić, ponieważ jesteś zajęty czymś innym. I tutaj <laughs> mogą przyjść z pomocą zwykłe aplikacje związane z kalendarzem. Udostępnij swój kalendarz, pokaż swój kalendarz, pokaż też, jak z tego korzystać, jeżeli tego wcześniej nie robili, ale poinformuj ludzi, kiedy jesteś dostępny, a kiedy dostępny nie będziesz. W trakcie ustalania tych zasad, tych bardzo trywialnych, ale też w takich bardziej poważnych zasadach, warto, aby pokazać intencję, czyli powiedzieć, dlaczego dane zasady są w ogóle ustalane. Pokazać, że one mają stanowić pewną sztywną ramę, abyśmy wiedzieli, gdzie możemy się poruszać. Warto przekazać również informację, że będziemy na przykład monitorować wyniki. Że nie chcemy mikrozarządzać, ale chcemy wiedzieć, jakie są wyniki, czy pewne kluczowe wskaźniki efektywności, na podstawie których będziemy oceniać, jak idzie praca jako lider. I skoro nie widzimy osób, na przykład, bo pracujemy zdalnie, no to warto jasno pokazać intencję, dlaczego będziemy w ogóle monitorować wyniki i jakie wyniki, jakie wskaźniki będziemy monitorować. Po co to robimy? I omówić to jeszcze najlepiej wspólnie. Czyli kiedy mamy wyniki, omówmy je wspólnie razem z całym zespołem. Tak więc pamiętajmy, intencja, wyniki, dostępność, zasady. Co do zasad, warto też, i tutaj nawiązuję do trzeciego odcinka podcastu, jasno ustalić zasady spotkań. Czyli na przykład, jeżeli się spotykamy online, to wszyscy włączamy kamery, wyłączamy mikrofony, pojawiamy się 5 minut wcześniej. Z każdego spotkania pojawia się notatka dla nieobecnych, bo może nie wszyscy byli w stanie. Tą notatkę zawsze przygotowuje jedna osoba lub jedna wybrana i tak dalej, i tak dalej. Więc warto takie rzeczy sobie z góry wcześniej ustalić. Jeszcze jedną dodatkową rzeczą, która jest związana z wynikami i z tym monitorowaniem wyników, jest kwestia ich transparentności. O ile w ramach pracy w biurze często ta interakcja powoduje, że wiemy, co się dzieje z wynikami nawzajem swoimi, o tyle w przypadku pracy zdalnej gdzieś nam się rozluźniają te relacje i nie do końca wiemy, co się dzieje. Dlatego zachęcam Was do tego, aby o wynikach mówić transparentnie. Wspólnie ustalać cele, pokazywać wyniki i wspólnie dążyć do tych celów. Czyli najlepiej, gdyby te cele były wspólne, a nie rywalizacyjne.
I teraz, jakie są konkretne zachowania, które wspierają zaufanie w relacjach? Przede wszystkim jest to zadbanie o transparentność komunikacji. Dbanie o to, żeby druga strona nie zrozumiała nas źle. Deklarowanie intencji, aby było jasne, co mamy na myśli. Nie powinniśmy więc oszukiwać, sztucznie komplementować, przekręcać tego, co mówią inni, ani manipulować innymi. I to wydawałoby się jasne, ale w wielu przypadkach zapominamy o tym, aby nasza komunikacja była bardzo prosta, jasna, klarowna. W przypadku pracy zdalnej jest to tym bardziej istotne, ponieważ nie widzimy drugiej strony. Tak więc, jeżeli pracujemy w trybie zdalnym, to warto, aby ta komunikacja była jak najprostsza. Rzecz druga to okazuj szacunek. Czyli jeżeli chcesz budować zaufanie w zespole, no to musisz ich szanować. Nie ufamy ludziom, którzy nie szanują innych. Nieważne, czy nie szanują nas, czy nie szanują, znaczy ważne, czy nie szanują nas, ale nawet jeżeli nas szanują, ale nie szanują innych osób, to zazwyczaj nie ufamy do końca takim osobom. Pamiętaj też o tym, że nie powinniśmy okazywać szacunku tylko tym, którzy mogą coś dla nas zrobić, ale wszystkim. Wszystkim członkom zespołu, innym zespołom, klientom i tak dalej, i tak dalej. Czyli szacunek zawsze dla każdej strony. Bez szacunku trudno zaufać takiej osobie. Rzecz trzecia w kwestii budowania zaufania w relacjach to naprawianie, jeżeli zrobimy coś źle. I znowu teraz, jeżeli jesteś liderem, coś się posypało, coś zrobiłeś źle, to po prostu przeproś. I to już jest bardzo dobry krok, bo wiele osób mówi na przykład chciałbym cię przeprosić, ale nie przepraszają. Tak więc zachęcam cię do tego, żebyś po prostu powiedział przepraszam, a jednocześnie naprawił na tyle, na ile jest to możliwe, skutki twojego działania bądź braku działania. Rzecz kolejna, pokazuj lojalność. Pokazuj lojalność dla zespołu, dla grupy, mów o nich dobrze, na zewnątrz i wewnątrz, czyli pokazuj, że jesteś razem z grupą. Jeżeli mamy zbudować zaufanie w zespole, nieważne, czy pracującym zdalnie, czy niezdalnie, no to musimy tą lojalność pokazać. Rzecz kolejna, dostarczaj konkretne rezultaty. Pokaż, co dostarczysz i po prostu to dostarcz. Czasami to jest kwestia nawet bycia na czas. Bycia na czas na spotkaniu. Skoro zaczynamy spotkanie o 8, to być na spotkaniu o 8 bądź za dwie ósma, a nie 10 po. Czyli dostarczaj, po prostu dostarczaj. Jednocześnie stawaj się coraz lepszy. Ufamy ludziom, którzy mogą dostarczyć to, o czym mówią, a mogą dostarczyć więcej, jeżeli się rozwijają. Tak więc warto stawać się lepszym, warto się rozwijać.
Jednocześnie warto się konfrontować z rzeczywistością, czyli jeżeli coś nie działa, no to nie ignorujmy tego, tylko po prostu sprawdźmy, co nie działa, skonfrontujmy się z tym, no i zobaczmy, czy jest jakiś sposób na to, aby coś zrobić lepiej. W ramach budowania zaufania w relacji pokazuj odpowiedzialność. Chodzi mi o to, żeby być odpowiedzialnym za siebie, swoje czyny, ale też pokazywać innym, co to znaczy odpowiedzialność. Pokazywać, jak być odpowiedzialnym. To jest jedna z kluczowych ról lidera. Pokazywać, że jest się odpowiedzialnym za siebie, za swój zespół, za firmę, za działania i pokazywać, jakie to ma znaczenie. Rzecz kolejna to najpierw słuchaj, potem mów. Ciężko jest nam zaufać osobom, które cały czas mówią, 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 a nie dopuszczają do głosu drugiej strony. Tak więc, jeżeli chcesz zbudować zaufanie ze swoim zespołem, to pamiętaj, by ich słuchać i wysłuchiwać. I nie tylko słuchać, ale faktycznie wysłuchać, czyli starać się słuchać tak, aby zrozumieć. I rzecz ostatnia w temacie budowania zaufania w relacjach to rozszerzać zaufanie do innych. Co do zasady, bardziej ufamy ludziom, którzy ufają nam. Czyli jeżeli chcesz, aby na przykład pracownicy twojego zespołu zaufali tobie, to warto, abyś ty zaufał najpierw im. Inaczej będzie po prostu trudno. W pracy zdalnej możesz sięgnąć po różne działania, które są związane z tymi, o których wspomniałem w kwestii budowania relacji w zespołach. Natomiast w związku z tym, że zaufanie można rozpatrywać na wielu płaszczyznach, to warto zacząć od tego, że jedną z nich jest zaufanie do kompetencji, do możliwości, o czym już wcześniej mówiłem. Teraz jak to przenieść na bardzo konkretne działania? No chodzi o to, aby na przykład stworzyć pewną matrycę mocnych, ale też słabych stron całego zespołu. Pokazać i transparentnie pokazywać, w czym jest jedna osoba dobra, w czym jest druga osoba dobra. Możemy posłużyć się również talentami Gallupa, testem talentów Gallupa tak zwanym, aby pokazać, jakie talenty mają poszczególne osoby w danym zespole. Jednocześnie przyglądać się i rozmawiać na temat tego, co poszło dobrze, a co poszło nie tak, ale rozmawiać na ten temat transparentnie, tak aby inne osoby wiedziały, że mogą zaufać kompetencjom poszczególnych członków zespołu. W związku z tym, że ufamy ludziom, których znamy i mamy z nimi zbudowane relacje, to warto sięgać też po te działania, które pomogą nam w zbudowaniu relacji. I no, niestety w przypadku pracy zdalnej wiele z tych działań nam się rozluźnia, wiele z tych relacji nam się rozluźnia. Dlatego warto świadomie i z premedytacją sięgać po takie działania, które nam poprawią te relacje. I to mogą być na przykład nieformalne rozmowy.
I to chodzi o takie zwykłe, które normalnie byłyby na przykład prowadzone w biurze, przy automacie do kawy. I oczywiście nie chodzi o to, żeby sztucznie powiedzieć, dobra, teraz 5 minut, powiedzcie mi i tak dalej, i tak dalej, tylko starać się to zrobić w sposób względnie naturalny, ale pamiętać też o tym, że jeżeli kiedyś tego zupełnie nie było, to prawdopodobnie na początku nie będzie naturalne i dopiero później z czasem stanie się bardziej naturalne. Tak więc możesz ustalić na przykład wspólny termin w ciągu dnia na wspólną kawę i trochę pogadać o wszystkim i niczym. Możesz ustalić wspólne już po pracy popołudniowe piwo. Możesz zapytać o ostatnio obejrzany film, przeczytany artykuł. Możesz zrobić nawet jakieś spotkania tematyczne o jakimś hobby, spotkania językowe albo spotkania związane z daną książką, czy klub książki. I to fajnie zadziała, zwłaszcza dla zespołów, które nigdy nie pracowały razem. Tak więc nie wiedzą o sobie nawzajem za wiele. Jeżeli pracowaliśmy długo w biurze, prawdopodobnie trochę lepiej się znamy, no to tutaj już często nie ma takiej konieczności, aczkolwiek też może fajnie zadziałać. I tutaj rolą lidera jest to, aby pokazać, że jest to zupełnie normalne, akceptowalne i że warto w ogóle rozmawiać na takie teoretycznie niebiznesowe tematy. I to, co jest tutaj istotne, to też kwestia częstości kontaktów. O wiele lepiej zadziałają krótsze, ale częstsze kontakty niż na przykład jeden dzień na miesiąc, ale cały 8-godzinny. O wiele lepiej zadziała, jeżeli będziemy budować te relacje trwale, codziennie przez kilka minut, na przykład wykorzystując zwykły telefon i zadzwonienie do każdego z członków zespołu albo zdzwonienie się na krótką telekonferencję na 5, 10, 15 minut, pół godziny, porozmawianie o różnych rzeczach, niż jeden cały dzień na przykład poświęcony. Tutaj regularność jest kluczowa, aby powoli budowała się relacja, a za relacją, zgodnie z częstością kontaktów, zbieżnie z częstością kontaktów, jest o wiele większa szansa, że będzie się budowało zaufanie. Tak więc podsumowując, warto ustalić pewne granice, w ramach których możemy się obracać. Zadbać o znajomości i relacje. Znajomość siebie nawzajem na polu takim nie do końca formalnym, ale również w zakresie umiejętności, możliwości i kompetencji. Kolejny punkt to pokazywać transparentnie, pokazywać intencje i komunikować się zgodnie z tym, pokazywać, jakie są wyniki, dlaczego te wyniki są ważne i jasno na ten temat rozmawiać. I te wszystkie rzeczy, i wszystkie te, o których opowiadałem przez ostatnie minuty, żadna z nich nie przełoży się jeden do jednego na relacje, ale każda z nich jest elementem budującym relacje i zaufanie w zespole. Jest takie chińskie przysłowie, które mówi, że najlepszy moment na wsadzenie drzewa był 20 lat temu. Drugi najlepszy jest dzisiaj.
Dlatego jeżeli są rzeczy, których nie robiłeś, nie robiłaś wcześniej, o które może nie do końca zadbałeś, no to fajnie by było, gdybyś to zrobił pół roku temu, no ale jeżeli nie zrobiłeś tego pół roku temu, to zrób to dzisiaj. Z zaufaniem jest jak z lasem. Trzeba dobrej ziemi, wrzucanie małych ziarenek, dbanie o sadzonkę, podlewanie tej sadzonki i czas. Po latach mamy ogromny las, bardzo mocny, trwały, a zarazem podatny na złe traktowanie. Bo czasami wystarczy jedna iskra, kiedy jest susza, a las jest niepodlewany i cały może spłonąć w ciągu kilku godzin. Tak więc lepiej zacząć już teraz, powoli, trochę mozolnie, ale budować mocny, trwały las zaufania w zespole, który pomoże nam funkcjonować efektywnie w biznesie i z przyjemnością, z zaangażowaniem, ale jednocześnie mieć świadomość tego, że czasami wystarczy jedno niefortunne działanie i zachowanie, które może spowodować, że zaufanie nam całkowicie runie. Cały las nam spłonie. Mam nadzieję, że do takich sytuacji nie dojdzie, bo odbudowanie zaufania w relacji czy w zespole jest o wiele trudniejsze niż zbudowanie go na samym początku. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Ciebie wartościowy. Jestem bardzo ciekaw Twoich wrażeń, więc jeżeli masz jakieś przemyślenia na temat budowania zaufania w zespołach zdalnych, to zachęcam Cię do tego, żebyś podzielił się tymi spostrzeżeniami w komentarzach na LinkedInie, czy po prostu wysłał mi wiadomość. Z chęcią porozmawiam na ten temat również w ramach prywatnych wiadomości, czy w ramach maili. Zachęcam Cię do tego, żebyś zasubskrybował kanał na Spotify, na Apple Podcasts albo zapisał się do newslettera na jarekjarzębowski.pl. Mam nadzieję, że będziesz również wysłuchiwał kolejnych odcinków, zobaczysz w nich wartość i będziesz się też nimi dzielił ze znajomymi. Jeżeli uważasz, że ktoś powinien posłuchać takiego odcinka na temat na przykład budowania zaufania w zespołach zdalnych, to zachęcam Cię do tego, żebyś podrzucił mu link do tego podcastu. Pamiętaj też o poprzednich odcinkach na temat dysfunkcji w pracy zespołowej, na temat wirtualnych spotkań, storytellingu, ale też odporności psychicznej. Ja Ci bardzo dziękuję za wysłuchanie, za poświęcenie tego czasu właśnie dla mnie i mam nadzieję, że słyszymy się za tydzień. Dzięki, cześć!